Przygotowani jesteśmy psychicznie, fizycznie. Może będzie tak samo yy, spokojnie jak do, do Sandomierza. No teraz będzie trochę inaczej, bo Bałtyk musimy zaliczyć, a wiadomo, tam jest inna, inna, inny klimat, inna fala. No zobaczymy. Pierwszy raz Pomeranka będzie na płynęła Deneszka na Bałtyku. No całe wybrzeże trzeba przypłynąć od Szczecina do Helu i, i uważamy, że będzie fajnie.
Tym razem wyruszamy nie tylko na rzeki, ale powrót jest planowany Bałtykiem. I to różni ten rejs od tych rejsów wcześniejszych, które się odbywały na Śródlądzie, bo wracaliśmy z nich owszem przez zatokę, ale nie wypuszczaliśmy się na pełny Bałtyk. No a teraz Bydgoszcz, Kostrzyn, Świnoujście i powrót otwartym Bałtykiem. Także w planie jest zaliczenie kilku portów morskich.
Andrzej Gumy ładnie poprawia. Super. Nie da rady, nie da rady.
Takie czarne, tu tak zostanie.
Dobra.